A więc kontynuując, dostaliśmy od Septimusa, w posterunku Septimusa, by przepisać leksykon w Czarnej Przystani pod Alf, Alf, Alftand. Musimy tam się udać, więc idziemy. Gdy jesteśmy już przy leksykonie, musimy dać trzy razy ten, jakoś dwa razy to i zaciskamy ostatni przycisk. Dostajemy prastary zwój i napełniamy przy okazji le- leksykon. Teraz zostaje nam tylko oddać go Septimusowi. Gdy oddamy leksykon Septimusowi, daje nam kolejne zadanie, by znaleźć krew większości ras z gier. A więc zabierzmy się do szukania. Przy okazji odzywa się do nas hermaeus Mora. Po krótkiej rozmowie z Morą dowiadujemy się, że nie będzie już potrzebny mu jemu Septimus i raczej będziemy musieli go zabić po otwarcia pudełka. Teraz ruszamy. Wstawiam przerywniki, żebyście wiedzieli, gdzie szukać krwi. A więc widzimy się po, po zbieraniu. Po godzinnych poszukiwaniach już znalazłem wszystkie, wszystkie dawki krwi. Większość znalazłem tutaj w grani w sztychu, ponieważ dostałem zadanie. Pomyślałem, że zadanie będzie odpowiednie na bandytów, tam ich jest dużo ras. Yy, Falmera to w sumie tutaj polecam, jaskinia Skrzyczącej Mgły. I w sumie to chyba tam tyle było do znalezienia. Ewentualnie, jeśli wszystkiego elfa nie będziecie wiedzieli, to weźcie sobie w ambasadzie Telemoru. Coś koło tego, bo tam robiłem zadanie fabularne i tam był. Tam byli, więc teraz idziemy mu oddać te krwi. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. Po krótkim wstępie Septimus otwiera nam magiczną, magiczny sześcian Dwemerów. Dowiadujemy się, że Oghma Infinium jednak go zniszczył i odzywa się do nas pan wiedzy, który jest z nami zadowolony i mówi nam, że była niedostępna przez, bo była zamknięta właśnie w tym sześcianie. Była niedostępna dla, dla ludzi, ale my ją pomogliśmy Septimusowi ją otworzyć i dostajemy w nią nagrodę. Ona daje nam troszkę punktów zdolności. Po przeczytaniu musimy wybrać szkołę. Wybieram magię, o i dostajemy dziesięć poziomów do każdego. Także siemanko, słyszymy się w ostatnim już niedługo, jutro odcinku z artefaktów. Cześć!